Witam Państwa w kolejnym programie pod wspólnym tytułem Ireneusz Jabłoński o pieniądzach, władzy i polityce. Dziękuję Państwu za przyjęcie, życzliwe przyjęcie wcześniejszych odcinków, komentarze zamieszczone pod nimi i kciuka, którego Państwo umieścili, o którego zresztą ponownie proszę jako wyraz być może akceptacji treści, z którymi się z Państwem dzielę. Proszę również o udostępnianie tych nagrań we wszystkich dostępnych przez Państwa kanałach. Dzisiaj będę chciał Państwu opowiedzieć o jednym z najbardziej aktualnych i jednocześnie krzykliwych mitów, z jakimi mamy do czynienia. Ale zanim do tego dojdziemy, to popatrzmy może króciutko na to, co się dzieje w życiu politycznym. Otóż nakręcamy ten odcinek na kilka dni przed inauguracyjnym posiedzeniem nowego Sejmu, który ma wyłonić władzę parlamentu i być może dać szansę na wyłonienie rządu w tej lub innej konfiguracji. A jednocześnie wraz z tym wydawałoby się oczywistym i demokratycznym procesem zapisanym w Konstytucji toczy się wielka dyskusja. Dyskusja, która przybiera ramy histerii. Strona, która najprawdopodobniej odda władzę, w histerii tej posługuje się szantażem moralnym, a w zasadzie wieloma szantażami. Do jednego z ulubionych i szczególnie nagłośnionych należy właśnie ten, który nazwałem współczesnym mitem. Otóż nieszczęście na granicy tragedii związane z zarzuceniem socjalistycznego projektu dobrej zmiany, a mianowicie budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego pod Warszawą. W pierwotnym zamyśle projekt ten miał być takim pomnikiem dobrej zmiany, jakim był i jest port w Gdyni, będący pomnikiem rządów przedwojennych. Nawet przecież nie rządów sanacyjnych, bo decyzję o budowie Gdyni podjęto i zbudowano pierwsze pirsy pozwalające na przyjęcie statków morskich jeszcze przed zamachem dokonanym przez Józefa Piłsudskiego w maju roku 1926. To, że Gdynia obrosła legendą i to, że z chwilą wybudowania i osiągnięcia pełnych mocy obsługi wymiany handlowej stała się najnowocześniejszym portem na Morzu Bałtyckim i jednym z kilku największych portów ówczesnej Europy, jest faktem. To, że zbudowano modernistyczne, ale zupełnie zgrabne, blisko 60-tysięczne miasto wokół tego portu, też jest prawdą. Ale jak się ma do tego CPK?
Ano, wspólnym mianownikiem jest tylko propaganda, czyli chęć czerpania z mitu Gdyni i przeniesienia go na mit Centralnego Portu Komunikacyjnego. Zwróćmy uwagę, że o CPK mówi się od kilku lat i do tej pory nie powstał nawet projekt budowy tego przedsięwzięcia. Warte podkreślenia jest to, że szybciej niż projekty na deskach kreślarskich planistów rosły koszty budowy tego przedsięwzięcia. Pierwsza informacja, jaką dostaliśmy kilka lat temu od pana premiera Morawieckiego, mówiła o koszcie budowy nieco ponad 36 miliardów złotych. Później urosło to do 64, a dzisiaj mówimy o kwocie ponad 100 miliardów złotych, być może nawet 120 miliardów złotych. Przypomnijmy, że CPK miałby być zbudowany z czterech pasów po 4 km każdy. Dzisiaj mamy, z tego co wiem, tylko dwa pasy o zbliżonej długości i to na lotniskach wojskowych. Miałby obsługiwać 70 milionów ludzi rocznie. Rodzi się pytanie, skąd mielibyśmy wziąć te 70 milionów pasażerów, zważywszy, że w ostatnim, najlepszym roku dla lotnictwa cywilnego w kraju, roku 2019, wszystkie 12 portów lotniczych w Polsce obsłużyło niecałe 50 milionów ludzi, przy czym samo Okęcie niespełna 19 milionów ludzi, co dawałoby obsługę na poziomie 37-38% wszystkich pasażerów obsługiwanych w kraju. Zatem patrząc w ten sposób na zamysł zbudowania CPK, trudno nie zauważyć jakiejś megalomanii czy też gigantomanii. Ma być ona usprawiedliwiona wywołaniem germanofobii, której pełno w przestrzeni publicznej, bo głównym argumentem wobec tych, którzy pytają o celowość i sens takiego przedsięwzięcia, a już na pewno w tej skali, jest zdanie, że jesteś przeciwko CPK, to znaczy, że jesteś niemieckim agentem, który reprezentuje interesy lotniska berlińskiego. Proszę zwrócić uwagę, jak tutaj twórczo propaganda dobrej zmiany poszerzyła zakres agentury. Dotychczas wszyscy krytycy byli ruskimi onocami, a teraz stali się w części przynajmniej niemiecką agenturą. Tak na marginesie czekamy ciągle na wyjaśnienie przygody pana premiera Morawieckiego z niemieckimi służbami specjalnymi Stasi, bo jak ujawnił jeden z dziennikarzy śledczych, pan premier figuruje aż dwukrotnie w kartotekach tej złowrogiej enerdowskiej służby specjalnej. Dotychczas niewiele na ten temat się dowiedzieliśmy.
Zatem ostrożnie może nieco z tą niemiecką agenturą. Skoncentrujmy się na aspekcie ekonomicznym i cywilizacyjnym tego przedsięwzięcia. Jest dostępna w internecie i teraz szeroko promowana grafika, na której pokazana jest gwiazdka z miejscem położenia przyszłego Centralnego Portu Komunikacyjnego i na różne kolory zaznaczone linie kolejowe i linie drogowe, które gwieździście schodzą się z całej Polski do tego miejsca. Tę infrastrukturę komunikacyjną, drogowo-kolejową, prowadzącą ze wszystkich zakątków Polski do CPK nazwano strukturą szprychową. Dobrze to brzmi i dobrze to wygląda. Niemniej wyprodukowanie takiej grafiki jest w zasięgu nawet średnio zdolnego licealisty, bo infrastruktura kolejowa-drogowa to nie są kreski w różnych kolorach na mapie, tylko to jest ogromna praca do wykonania w terenie. Jak się okazuje, budowanie linii kolejowych czy autostrad zajmuje u nas sporo czasu i cały czas niestety idzie jak przysłowiowa krew z nosa. Ale patrząc na tę mapę, warto by sobie zadać pytanie, czy po to, żeby zbudować strukturę gwieździstą prowadzącą do Warszawy ze wszystkich kierunków geograficznych kraju, potrzebne nam jest CPK? Otóż nie. Równie dobrze ta struktura może być doprowadzona do dzisiejszej Warszawy jako centrum administracyjnego i politycznego kraju. Korzystając z logiki formalnej, łatwo zauważyć, że w tym wypadku CPK z jego gigantomanią byłoby bardzo kosztownym dodatkiem do budowy tej infrastruktury. Zatem rodzi się pytanie, czy CPK w ogóle jest nam potrzebne, czy w ogóle ma sens. No jeżeli miałoby być dużym lotniskiem, pewnie nie tak jak to sobie zaplanowano, ale powiedzmy dużym lotniskiem, to tylko wtedy, kiedy byłoby to lotnisko obsługujące ruch transkontynentalny, czyli z jednej strony prowadzące loty do obu Ameryk, przede wszystkim Ameryki Północnej, a z drugiej strony na Daleki Wschód, zatem do Chin, Japonii, Indochin, może Indonezji docelowo. Ale wtedy rodzi się pytanie, kto miałby z tego CPK tam latać i tu przylatywać? Mamy w zasięgu niespełna 1000 kilometrów duże lotniska obsługujące ruch transkontynentalny, z którego już dzisiaj korzystają Polacy. Ja na przykład lecąc do Waszyngtonu czy do Pekinu właśnie z tych lotnisk korzystałem. Korzystałem również z Warszawy, wtedy kiedy ona proponowała ekwiwalentne loty. Zatem mamy Berlin, Frankfurt, Wiedeń, Helsinki, z tego co tylko można by tak na szybko wymienić jako porty obsługujące już dzisiaj trasy transkontynentalne. Oczywiście miłym dla ucha i oka byłoby to, żeby port w Warszawie czy też pod Warszawą stał się portem obsługującym choćby w takiej skali jak Wiedeń czy Helsinki, nie mówiąc już o Frankfurcie czy Berlinie, trasy międzykontynentalne. Ale powtórzmy raz jeszcze pytanie. Skąd wziąć 70 milionów pasażerów rocznie? Bo przecież nie będą się oni rekrutowali ze stosunkowo ubogich i nadal ubożejących obywateli Ukrainy, Białorusi czy wyludnionych państw Pribałtyki. Również nasi południowi sąsiedzi, Węgrzy, Słowacy czy Czesi, nie dają odpowiedniego potencjału demograficznego. Jedyną liczącą się grupą ze względu na potencjał demograficzny i stopień zamożności są Niemcy. Ale proszę mi powiedzieć jeden argument, dla którego Niemiec mieszkający w landach wschodnich czy centralnych miałby nie skorzystać z portu w Berlinie, Frankfurcie, Monachium czy Hamburgu, a chciałby przyjechać lub przylecieć do Warszawy. Za każdą sensowną i przekonującą odpowiedź na to pytanie stawiam dobrą kawę w wybranej kawiarni w Warszawie. Powtórzmy zatem raz jeszcze pytanie, czy w związku z tym CPK nam jest potrzebne. Otóż CPK w swej megalomańskiej formie nie. Natomiast lotnisko skrojone na potrzeby kraju i naszego bezpośredniego otoczenia między Łodzią a Warszawą, tak. Taki pomysł budowania lotniska między Łodzią a Warszawą, raz to na terenie gminy Babice, innym razem pod Sochaczewem, był żywy i dyskutowany jeszcze w latach 90. Niestety ówczesne lobby, nazwijmy je tak elegancko, pruszkowsko-warszawskie, zablokowało ten pomysł i doprowadziło do rozbudowy terminali na lotnisku Okęcie, mimo że ze względu na geograficzną lokalizację tego lotniska możliwości jego rozwoju były i są więcej niż ograniczone. Drugim poza polityczno-propagandowym argumentem przemawiającym za budową CPK w tej wielkości, jaka została pierwotnie zaplanowana, jest stwierdzenie, że potrzeba nam nowej Gdyni. O ile inwestycja w port w Gdyni i miasto było koniecznością dla II Rzeczpospolitej, ponieważ było to rzeczywiste okno na świat i w inny sposób trudno było, by prowadzić wymianę handlową na skalę masową, bo zwróćmy uwagę, że port w Gdańsku nie tylko był w obcym obszarze celnym, pod zarządem obcego żywiołu, I dodatkowo był to mały port i dość przestarzały, ponieważ wbrew temu, co nam się opowiada, Gdańsk w tamtym czasie był prowincjonalnym miastem, głównie miastem garnizonowym o bardzo lokalnym charakterze. Głównym miastem i portem obsługującym Prusy był Królewiec, zwany dzisiaj Kaliningradem. Zatem analogia z Gdynią jest absolutnie nietrafiona. Tak jak już powiedziałem, mamy 12 portów lotniczych, które obsługują blisko 50 milionów pasażerów i to jest nasz liczący się potencjał. W latach 20. XX wieku, po odzyskaniu niepodległości, mieliśmy raptem 120 km linii brzegowej i jeden port rybacki we Władysławowie. Zatem budowa portu w Gdyni była, tak jak już mówiłem, koniecznością. Dzisiaj jesteśmy w stanie obsłużyć więcej pasażerów niż mieszkańców kraju w oparciu o tę infrastrukturę, którą już dzisiaj dysponujemy. Zatem, przestając się pastwić nad tymi megalomańskimi planistami ustępującego rządu, spróbujmy odpowiedzieć pozytywnie, co należałoby wobec tego zrobić. Otóż bez wątpienia należałoby zintegrować infrastrukturę komunikacyjną kraju, zatem kolejową i drogową, do tego projektu, który przedstawia grafika, warszawocentrycznie, ale dodatkowo dobudować niejako ring kolejowo-drogowy wokół Polski, który łączyłby Gdańsk ze Szczecinem, Szczecin z Poznaniem, Poznań z Wrocławiem, Wrocław z Katowicami i Krakowem, Kraków z Rzeszowem, Rzeszów z Lublinem i Lublin z Białymstokiem, a z Białegostoku przez Olsztyn z Gdańskiem. Takie dwa rozwiązania, czyli tak zwane szprychy i obwodnica drogowo-kolejowa, miałaby bez wątpienia duży sens w poprawie komunikacji wewnątrz kraju i miałaby bez wątpienia też walor cywilizacyjny. Do budowy tej infrastruktury, która by miała bez wątpienia wymiar cywilizacyjny i usprawniła znacząco komunikację wewnątrz kraju, nie potrzeba tak megalomańskiego projektu, jakim miało być CPK z czterema pasami po 4 km i 70 milionami pasażerów pochodzących wyłącznie z kalkulacji Excelowych. Jest jeden powód, dla którego te przedsięwzięcie miało być budowane. Powiedział o nim pierwszy prezes projektu i spółki, która miała budować CPK, pan doktor Jacek Bartosiak. Otóż tym celem w tamtym czasie, czyli te kilka lat temu, miał być cel militarny. Miało to być lotnisko przygotowane na potrzeby armii amerykańskiej, która potrzebowała takiej infrastruktury do szybkiego przerzutu sił w rejon potencjalnego konfliktu. Ale Co będzie, jeżeli po zbudowaniu, nie daj Boże, za 100-120 miliardów złotych takiego obiektu Stany Zjednoczone wycofają się z aktywnej polityki w Europie, na co wszystko wskazuje? Zostalibyśmy wtedy z tym obiektem i długiem zaciągniętym na jego budowę, jak przysłowiowy Himilsbach z angielskim. Zatem, myśląc poważnie o rozwoju cywilizacyjnym, a rozbudowa sieci komunikacyjnej bez wątpienia takiemu rozwojowi służy, myśląc o racjonalizacji obsługi lotniczego ruchu pasażerskiego i cargo w centralnej Polsce, myślmy o budowie optymalnego lotniska między Łodzią a Warszawą, ale na miarę dzisiejszych i jutrzejszych potrzeb i racjonalizujmy koszty budowy takiego przedsięwzięcia. Niezależnie od tego łączmy system drogowy i kolejowy w spójną całość, tak aby służył on wszystkim mieszkańcom, nie tylko tym wybierającym się do Warszawy, ale również tym, którzy będą chcieli jeździć i komunikować się między pozostałymi liczącymi się ośrodkami miejskimi w kraju. Reasumując, można by posłużyć się starymi, dobrymi wzorcami. Szantażystom mówimy nie, w tym wypadku szantażystom moralnym. Megalomanii, której wyrazem jest CPK, mówimy nie. Natomiast racjonalnej rozbudowie infrastruktury komunikacyjnej, w tym lotniczej kraju, mówimy tak.